Dzień dobry. Witam Was w niedzielę. Niebo mamy zachmurzone, ale wróble są. <laughs> Jakiś inny gość tutaj przyleciał, jakieś takie dźwięki ciekawe wydawał. Zanim go zobaczyłam, uciekł. Gościu, jeden czy drugi, <laughs> latający. <laughs> Zapraszamy, zapraszamy na gościnny balkon. Można się pokazać, tak. Można jakieś gniazdo gdzieś w okolicy tutaj zbudować, bo wróble dalej znoszą drobiazgi różne do gniazda. Witajcie. Witajcie 24 kwietnia 2022 roku i dzisiaj prezentuję, piję razem z Wami kaweczkę, witamy razem dzień w nowej filiżance. Z takim motywem różanym. No zobaczcie, dwie mniejsze, jedna większa różyczka. O, zobaczymy jeszcze, jak to z drugiej strony ta filiżaneczka wygląda. Tak do kamerki. O, proszę Państwa, tak, tak. Także cieszę się, bo wczoraj pojechałam na zakupy i kupiłam taką, że oto przyjemność. <laughs> Przyjemność picia z filiżanki porcelanowej. Ale posłuchajcie, kochani, zanim się z Wami przywitam, chociaż może powiem tak, witam cały świat. Dzisiaj w niedzielę o poranku, o każdej porze, że tak powiem, w każdej przestrzeni na całym świecie i nie tylko, może w całym wszechświecie. I to, co wczoraj kupiłam. Haha, haha. Jest to taka porcelana Karl Ens. Zobaczcie, no zobaczcie, jaka fantazyjna, jakie róże. No niesamowicie to wygląda. Zastanawiałam się, jak to umalować, to wcale nie proste. No i do tego zakupiłam tulipany, zestaw takich tulipaników 2, 4, 6, 8, 9, 9 sztuk w netto 1,77 euro, ale że była sobota i 50% przeceny, no to 80 kilka centów zapłaciłam. Ale słuchajcie, flakon, no niech już tak, jak już przyniosłam, to już niech z nami będzie. Flakon niesamowity. Mam dwie figurki w domu, ale to, że tak powiem, nie z tej kolekcji, ale tutaj takie są, posłuchajcie, no modne. No jeżeli są nie tylko tutaj, bo weszłam na Allegro, na polską stronę i tu patrzę, a to ho, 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 jakie to, jaka to porcelana, kto by to pomyślał? <laughs> Od razu wystartowałam, prawda, w świat porcelany, nie tylko filiżanek. No to próbujemy. Premiera wczoraj umyłam i mówię, niech stoi, niech czeka na premierę.
W niedzielę o poranku. Witam Sylwusie, witam Anusie, Dorotko, dzień dobry. Pani Mario, dzień dobry. Panie Łukaszu, dziękuję za podpowiedź ze zwiedzaniem jaskiń, bo to są takie jaskinie, tak, tutaj, tu w okolicznych wzgórzach i to służyły kiedyś jako lodówki, bo to tam jest stała temperatura plus 8, tylko już wczoraj planowałam, że nagram odcinek, jak pięknie kwitnie targina, jak pięknie kwitną dzikie czereśnie, nie, nie tylko dzikie, ale akurat tam byłam w polu, gdzie są czereśnie. Nie, posłuchajcie, jest po prostu nieprzyjemnie, może nie jest jakoś bardzo zimno, ale nie ma słońca, a jak jest takie piękne słońce, piękne niebo, to tak jest przyjemność się dzielić tymi urokami dnia takiego o poranku. Lub po zachodzie, <laughs> lub w ogóle w południe. Witam Radom, witam Warszawę, Izabelin Mariola, dzień dobry, Jadwiga, dzień dobry, Izabela, Dariuszu. Witam, witam bardzo, bardzo serdecznie Karola i Karolinkę też witam, kochani, no witam i przygarniam wszystkich do swojego serca. Ewelinko, wspieram Ewelinkę, Ewelinka ma trudny czas, odszedł jej tata. Wiesz, kochana, ja miałam tak w życiu z moim tatą, że jak pół roku wcześniej, tata odszedł w październiku w 97, a w marcu, gdy byliśmy na rezonansie w Warszawie na badaniu, no to lekarz powiedział tak, to jest kręgosłup styranego ciężką pracą człowieka. No i to był wyciek spod rdzenia kręgowego i powiedział, no cóż, z tym się żyje, ale to jest wyciek i nie wiadomo, co będzie blokowało. I posłuchajcie, tata chodził do ostatnich chwil, ale wtedy po tej informacji przepłakałam całą, całą noc płakałam. Całą, posłuchajcie, do samego rana. A już jak się wypłakałam, to gdy tata odszedł, to do dziś nie mam wrażenia, że on odszedł. Że jest. A ja dalej uważam, że zresztą uważam, ja mam wrażenie, ja to czuję, że on jest i wspiera. Są etapy, że bardziej wspiera lub mniej wspiera. To znaczy widocznie już nie jest potrzebne aż takie wsparcie, ale przez ten długi czas, tyle lat, o wielokrotnie, wielokrotnie czułam wsparcie. Wielokrotnie w ogóle przez pół roku to mi się śnił. Posłuchajcie, przynajmniej chyba raz w tygodniu z pełnej świadomości w tym śnie, że nie żyje, że odszedł, że już teraz jest tak fajnie, że go nic nie boli i że rozmawialiśmy. I teraz już mam taki etap, teraz nawet już mam powiedziała, że mniej, ale miałam taki etap, że jak na przykład budziłam się rano i mówiłam, tata mi się śnił. A wszystkie problemy się rozwiązują. No tak to jest z tym wsparciem.
Kogo jeszcze nie powitałam? Ach, Joanny. Joanna w Australii z kotem. Witam mojego kota ulubionego. Kici, kici. Witam Justynkę w Niderlandach. W Niderlandach. <laughs> Justynko, chyba miała być Francja, ale ja rozumiem, każdy. Słuchajcie, planujemy, planujemy, a życie pokazuje się z innej strony. Kogo jeszcze przywitamy? Basia, Basia Gorzów Wielkopolski. Kochani wszystkich. Witam wszystkich. Ach, jeszcze Joanna z Ełku. Dorotkę już witałam, ale mogę powitać każdą jedną Dorotkę. <coughs> Witam Agatki. Witam Magdalenę Marię. Ja się śmiałam wczoraj w komentarzu. Pani jest Magdalena Maria, a ja jestem Magdalena Izabela. Witam, kochani. Jak to z tymi naszymi bajkami jest? Z moimi, ale to dzięki naszymi, bo dzięki waszej inspiracji. Opowiadałam o kapturku, o wilku, ale jeszcze została babcia. Wczoraj weszłam na... A tak mi przyszła, posłuchajcie, ta zła królowa. <laughs> Ale dzisiaj, aby bajkę w jakiś sposób też skończyć, no bo tak jak już zaczynamy o tym, o jednej, no to idźmy dalej, prawda? <laughs> Znaczy zaczynajmy i kończmy. O tak, Magdaleno, tak, Magdaleno. Był tak, był czerwony kapturek, rozmawiał z wilkiem, wilk też mówił swoje, ale dzisiaj posłuchajcie, ciąg dalszy. Jak słychać, jak to był ćwir, ćwir, ćwirek mówił, ćwir, ćwir. Idzie kapturek do babci. Zgodnie z tym, co mówił wilk, no to mówi tak kapturek. Ach, taka jakaś pogoda nawet jest, słoneczko, jasny wstał dzień. Idę odwiedzić babcię, bo przecież wilk powiedział, że już nie jest taka sama, a ja tak dawno nie byłam. Idzie, idzie, patrzy w tym ulubionym miejscu, gdzie już raz spotkała wilka, czyli to takie ulubione miejsce wilka. Jest wilk, macha ogonem, szczerzy zęby, <laughs> prawie że w uśmiechu i mówi: dzień dobry, czerwony kapturku, dzień dobry, wilku, a gdzie tak dzisiaj z samego rana i jeszcze do babci? Ależ tak, wilku, dziękuję ci za informację, no bo tak jakoś nie mogłam się zebrać, ta babcia, wiesz, ta babcia to tak różnie było w życiu, raz była miła, raz była niemiła, raz jakoś tak starała się zażartować, ale jest to moja babcia, jedyna babcia, przecież w końcu muszę ją odwiedzić, no bo to tak, te więzy rodzinne też są, te z krwi też są bardzo ważne. Przyjaźń jest piękna, ale rodzina, wsparcie rodziny też jest istotne. Wilk mówi: idź, idź i zobacz i pewnie się zdziwisz mile. I dalej szczerzył zęby do czerwonego kapturka.
Idzie czerwony kapturek, wziął do koszyczka takich parę fajnych rzeczy i mówi: babci się przyda, ale będzie jej miło, jak ja przyniosę. Patrzy, piękne kwiaty, po drodze idzie, zrywa leśne kwiaty do tego koszyczka. Idzie sobie tralala, śpiewa zadowolona. O, już w oddali widać domek babci. Jakieś takie babcia ma nowe firanki, ale jakie ładne, w takie kolorowe, w takie kwiaty. Dochodzi do drzwi, puka. Cisza. O, babcia może wyszła. No nie informowała ją, że przyjedzie, bo to miała przyjdzie, że miała być niespodzianka. Puka jeszcze raz i woła: babciu, babciu, jesteś? Babcia otwiera drzwi i mówi: jestem, czerwony kapturku. Witaj, moja kochana wnuniu, witaj i zapraszam cię do siebie. Babciu, mówi czerwony kapturek, jakie ty masz piękne oczy. Babcia się uśmiecha. Babciu, ale jaką ty masz piękną fryzurę. Babcia zaczyna się śmiać. Ale dlaczego, babciu, się śmiejesz? Bo kiedyś był wilk i mówi do mnie tak. Babciu, jakie ty masz wielkie oczy, wielkie uszy. Nie, wilku, nie. Ja wiem, że chciałbyś mnie zjeść i żebym tak później wyglądała i żebyś się przebrał. Ale to nie. To ja tu przejrzałam ciebie, ale ty jesteś dobry wilk. A dobre wilki współdziałają. Jak to jest? Homo homini lupus est. Człowiek człowiekowi wilkiem jest, ale to w tym przypadku tak nie będzie. Ani człowiek człowiekowi wilkiem, ani człowiek wilkowi wilkiem, nie. Jest życie, szanujmy się, ja ci, wilku, pomogę. I tak babcia opowiada, że zawarła przyjaźń z wilkiem. Ale zawarła tę przyjaźń dlatego, że poznała sympatycznego, sympatycznego pana. I kapturek mówi: babciu, no i gdzie ten pan? A zaraz ci, wnuniu, przedstawię. Puka do drugiego pokoju i mówi: chodź. I mówi tak: siadajcie, kochani, zrobię wam dobrej kawy, już jest południe, ale kapturek mówi: babciu, ja z tobą zawsze chętnie się napiję. No i tak jak my dzisiaj, piją kawę i rozmawiają. Dawno już nie byłaś u mnie, czerwony kapturku. Ach, czerwony kapturek mówi: babciu, wiesz, a babcia mówi: wiem, bo przemyślałam to moje życie, nieraz byłam niemiła, ale to, że te swoje frustracje tak wyjmuję na zewnątrz i tak nimi, tak powiem, częstuję wszystkich i nieważne, czy oni chcą, czy nie chcą, to wiem, że tym zrażam do siebie ludzi. I dlatego tak długo byłam sama. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> I nawet wiem, czerwony kapturku, że tobie nie chciało się do mnie przyjść, ale teraz już to zrozumiałam. Bo czasem jest tak, że tak jakoś na starość gnuśniejemy, mówi babcia.
I jak już ktoś przyjdzie, to tak niby się trochę cieszymy, ale tak w duchu to dawno nas nikt nie odwiedził i to wyjmujemy, znaczy tak powiem, wywalamy te nasze złości, te nasze frustracje, te nasze niezadowolenia. I co później ta osoba mówi tak? No może był ta fajna babcia kiedyś była, ale teraz jest mało przyjemna. Jak mam przyjść i jak mam posłuchać tych takich samych jęczeń i udręczeń, to nie pójdę. Tak babcia mówi do czerwonego kapturka. Czerwony kapturek myśli tak. No wow, jaka ta babcia mądra. Jak to wszystko zrozumiała. Ona ma rację. Ja jak miałam iść, w sumie to tak dawno nie byłam. Wilk mi dopiero powiedział, że jest babcia ma towarzysza życia dalszego. I babcia mówi tak. I tutaj widzisz, zbierał grzyby. Zbierał, nazwijmy go Piotr. Zbierał Piotr grzyby i zapukał. Dzień dobry pani, a może ma pani trochę wody do picia? A ja tak na niego patrzę i patrzę i mówię, wie pan, ja wiem, że już tak ząb czasu nas nadgryzł oboje, że już jesteśmy nie te figury, nie ten wygląd, ale ja te oczy to jakbym gdzieś już w życiu widziała. No to państwo sobie siedli na ławeczce przed domem, pan pije tą wodę, grzybów nazbierał cały koszyk i mówi tak, wie pani, <clears throat> zaczyna się dzielić. <clears throat> Przepraszam najmocniej. A tu i tu mieszkałem, tu i tu żyłem, tam i tam pracowałem. I babcia mówi tak, ale do szkoły to gdzie pan chodził? A tu i tu. I babcia się śmieje i mówi, czy to ty, Piotrze? A on mówi, a czy to ty, Janino? I posłuchajcie, po tylu latach życia poznali się, bo już kiedyś razem chodzili do szkoły. I to zaufanie, które czasem mamy taki dystans do nowo poznanej osoby, jakże odmienia się nagle, gdy się okazuje, że my tą osobę znaliśmy XXX lat temu. I to jest takie piękne w tym życiu, że nie warto być samemu, że trzeba powiedzieć, wyglądam, zapoznam, zobaczę kogoś, przyjmę, <clears throat> nie mogę mówić, przepraszam, przyjmę do mojego serca, nie otworzę to serce, niech to serce będzie gościnne znowu. Nie zamykajmy się, kochani. Tutaj podsumowując tą bajkę, ten odcinek tej bajki, nie zamykajmy się na życie, bo cóż człowiek jest sam wart.
Tak, każdy jest wart bardzo dużo, ale życie polega na budowaniach relacji i nawet gdy te relacje zamknęliśmy z różnych powodów, bo to nie ten temat dzisiejszej bajki, ale jak już je zamknęliśmy, to tak sobie przypomnijmy i otwórzmy się na nowe doświadczenia, na nowe spotkania, na nowe przyjaźnie. I ta przyjaźń, jak już się otworzymy i ta energia od nas tak będzie, <clears throat> przepraszam, się rozchodziła, to wtedy się tak wiele zadzieje dobrego dla nas. A gdy jesteśmy tak zamknięci w tym naszym sercu, w tym naszym domu, już z nikim nie chcemy być, z nikim nie chcemy się spotykać, to jest ciężko. Także kochani, powiem tak, życząc naszej babci, Piotrowi i Czerwonemu Kapturkowi wspaniałego życia dalszego, wspaniałego dla Czerwonego Kapturka, bo przecież to ona ma tą naukę życia na wzór właśnie od babci. I ona teraz już chętniej do tej babci będzie przychodzić, bo babcia jest miła, bo babci nastrój wrócił, uśmiech wrócił, radość życia wróciła. I czasem jest tak, że nie odwiedzaliśmy swoich bliskich czy dalszych. A nawet jeżeli nie mamy już kogo odwiedzić, to zapukajmy do sąsiada, do sąsiadki, uśmiechnijmy się, jak to się mówi, zapukajmy i pożyczmy trochę soli. <laughs> Albo kawy, albo cukru. To tak i zawsze jest tak, że zawsze możemy zapytać, zapukać i pożyczyć, prawda? I z przyjemnością oddać. <laughs> I to już jest punkt taki zaczepienia. Także dziękuję, że jesteście, bo właśnie to, że dzielę się swoim życiem, ale że wy też dzielicie się swoim, powstają następne odcinki, rozwija nam się akcja, powstają bajki, buduje się taka radość. Życząc spokojnej niedzieli. Dzień dobry, Gabrysiu. <clears throat> Witam panią Marię, witam. Dziękuję, że jesteście. Miłego dzionka. Miłego dzionka z dobrą kawą, panie Grzegorzu, panie Jędrzeju, panie Łukaszu. I wszyscy panowie, którzy mnie oglądają, dziękuję. Pa!